Doszedłeś w swoim życiu do tego pięknego, słodkiego miejsca. Doszłaś w swoim życiu do tego pięknego, słodkiego miejsca, gdzie zakosztowałaś tego poczucia, jak to jest być przytomnym. Jak to jest po prostu być. Zakosztowałaś tego spokoju i dla większości to się stało dosyć niedawno. Dla innych, którzy tego słuchają, to się stało dawno, natomiast nie da się tego utrzymać na stałe, prawda? To jest normalne, te okresy przychodzą, odchodzą, te poczucia przychodzą, odchodzą, natomiast jest to taka iskra, która początkuje w tobie, która przypomina ci o tej umiejętności, że ty potrafisz wrócić do równowagi po czymkolwiek. Dzień dobry, Monia i kosmiczne moniologi, a to jest energetyczna wiadomość do ciebie na teraz. I ty możesz myśleć, że ty tej równowagi nie masz, że została ci zabrana, natomiast siły, <laughs> z braku innego słownictwa, które są skupione wokół ciebie i których korzystnym interesem jest twój korzystny interes, wszystko jest pomyślnie zorganizowane dla ciebie i wszystko działa z tobą i dla ciebie. Jesteś bardzo, bardzo zaopiekowanym i chronionym człowiekiem. Bardzo. Bardzo dużo miłości jest też wokół ciebie i w tobie. I dużo ciepła. I najostrzejszym swoim krytykiem, najostrzejszym twoim krytykiem jest głos w tym umyśle, bo nawet ten głos nie należy do ciebie. Ty myślisz, że to ty, ale to nie ty. Dlatego się z nim kłócisz. Dlatego powinieneś nie bać się zdyscyplinować swojego umysłu od czasu do czasu. Buźka, pa. Mua.